Siema wszystkim, z tej strony Sou, a to nie jest taki zwykły filmik, jak zwykle wrzucam, tylko chcę sobie potestować mikrofon. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mam...
Wolę go nie dotykać, żeby wam nie robić jakiegoś zbędnego hałasu. O kurde, cały dźwięk mi się pozmieniał. Ogólnie dzisiaj cały dzień siedziałem, kombinowałem z dźwiękiem, z sterownikami nowymi i tak dalej. Próbowałem zmieniać mikrofony, przepinać do karty dźwiękowej, którą mam na płycie głównej, karty
In your AO, over.
dźwiękowej, którą mam dedykowaną, czyli Soundblastera Titanium. Aj kurde. No i w tym momencie nagrywam dźwięk
I mikrofonem normalnym, który stoi tutaj obok kamery.
i mikrofonem tym. I w trakcie filmu będę przerzucał ten dźwięk, zmieniał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może w połowie go po prostu zmienię i mi powiecie, co o tym sądzicie, który dźwięk jest lepszy. Dobra, co my tutaj mamy? Skład deathmatch. Nie będzie tego za dużo, pewnie przerwę w jakiejś piątej minucie czy coś takiego, więc postaram się tu szybko kogoś pozabijać. No biegnij są, biegnij, bo filmik musi być ciekawy. Kurde, a coś mi się dźwięk poprawił i wszystko jest takie clear. Dobra. Tych zabiliśmy. Dobra, tu nikogo nie ma. O, szisze. Dobra, idziemy dalej. Która to już minuta? 2:12. Dobra, tutaj ktoś jest. O kurde, jak daleko leżą. Nie podniosę ich w życiu. Nasi koledzy niestety padli, ale idę ich zajść od boku. Wiecie, jak to jest z zachodzeniem od boku. Zawsze się opłaca, a najlepiej to od tyłu. Kurde, co nie ma ich już. Oj, są. Która? Trzecia minuta. Nagrywamy dalej. 3 fragi na razie. Tych od tyłu wezmę, ale będzie super. Się tam jeszcze z kimś strzelają.
Dobra, wszystkich, cały skład im wybiłem. Dlatego między innymi w tym trybie nie chodzi się za bardzo składami. Bo ci mogą cały skład wyrżnąć. No i łatwiej jest znaleźć przeciwnika, jak się chodzi osobno. A raczej wpaść na kogoś. A, ile mnie posiekali. Ale nasi tam już wleźli z drugiej strony. Ładna, ładna akcja. Piękna sprawa, powiem wam. To mi się podoba. To mi się podoba. Patrzę tutaj, jak mi się pliki zapisują. Też piękna sprawa. Wszystko jest tak w jak najlepszym porządku, mam nadzieję. Kurde, raz umarłem już. Cóż za pech. Tam jest transporter. Jeden będzie biegł po transporter. O, idą. Czy widzicie ich, jak idą? Czekajcie, tu wyskoczę, to się zdziwią, co? Dobra, ten też leży i tu pewnie będzie jeszcze jeden. Nie, nie, nie ma, dobra. Piąta minuta, ale tak mi się kurde fajnie gra, że jeszcze chyba trochę pogram sobie. Nie, ale mi kurde lufa zeszła na bok, na prawo tak trochę. Widzieliście na pewno, że zamiast celować w kolesia, to celowałem obok. Ale nic, zdarza się. Zdarza się nawet mi. O. O kurde! A, myślałem, że mnie nie widzi, jak kucnę sobie. Myślałem, że mnie nie widzi. Co za kolesie. Co za kolesie. O, a ten jeździ ciągle tym transporterem. O, wydostaniemy się stąd. A, dobra, zepsuł się transporter. Uszkodziliśmy go. Kurde, ale ma maskowanie. Super. O, zniknęło mu. O, może teraz się ruszy. No, udało się. Jedziemy ich pomęczyć kogoś tym transporterem. O, trafiłem kogoś.
Spotted a hostile soldier in your AO. Over.
No i jedziemy jeszcze, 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 jeszcze. Ciekawe, czy wy też inaczej będziecie słyszeć dźwięk. Tak jak ja inaczej słyszę, czy to nie działa w ten sposób. O, a może wjedziemy tam transporterem, co? Jak się ten Hammer tam mieści, to transporter też powinien, nie? Tylko jak oni wjeżdżają? A, może wskakują? A może systematycznie po prostu wjeżdżają tutaj schodkami, o. Tu, tu w lewo. Trzeba nawrócić. O, tu. Teraz tu. O, już jestem chyba blisko. O, idealnie. Tutaj, dokładnie. Ha, ha, ha! Cześć! No, panowie. Jesteśmy w domu.
Spotted a hostile soldier in your AO. Over. Be aware, I have spotted a hostile machine gun. Over.
Ahaha. Kurde, za mną są. Oj, ale się pospawnowali. Czemu ja ich wcześniej nie widziałem? <laughs> Kurde, że obok mnie stali, co za kolesie. Ciekawe, gdzie teraz będą. O, tu po lewej ktoś zginął, może to tutaj są. O, są. Po lewo. <laughs> To się koleś musiał zdziwić. Cóż za piękny, piękny transporter. Oj, umarli. Wow, morderstwo. Wszyscy nie żyją. Haha. Ale mi się udało. Piękna sprawa. Dobra, kończę ten film, bo miało być 5 minut, jest już 9 minut. Mówię, na początku tego filmu było, mam nadzieję, że to zrobiłem, dopiero zrobię, ale wy, jak już oglądacie ten film, to już jest to zrobione, że podzieliłem trochę audio na pół i będziecie w stanie określić, które jest lepsze. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!